Jestem samiutka na placu. Zobaczcie zresztą, żebym nie była gołosłowna. I jak tak jest, to ja staram się Edusia spuścić, żeby miał takie poczucie, że może nawet na rannym spacerze chwilę się przebiec, ale że robimy to bez placu. No bo jednak plac to popołudnie lub wieczór. Teraz to raczej popołudnie. <laughs> Ale no, Eduś jest tam, nie wiem, czy go widzicie, chyba tak. Jestem zadowolony. Chłodno. Ubrałam na razie tą sukienkę na ramkach i jest mi dość chłodno, ale powiem wam, że przyda mi się takie owianie. Rzeźkość dla skóry i w ogóle. Kiedyś bardzo lubiłam tak sobie właśnie wychodzić, ale nie miałam jeszcze Kubusia, to było lata temu. Moje dzisiejsze zakupy z Biedronki i słuchajcie, za to wszystko zapłaciłam 63 zł. Jest tu taki baton proteinowy, chciałam spróbować kawa na niedzielę, no ja do pracy Pringlesy na złe chwile. Dwie paczki bobu, bo uwielbiam bób, tu Choco Fresh dla mnie i dla Kubusia, bananki, nasze ulubione parówki i tyle. A, jeszcze pomidorki. 63 zł. Żeby było lepiej, łatwiej i fajniej, dostałam właśnie telefon z przedszkola. Dzień dobry. Że Kubuś się źle czuje, nie bawi się, jest smutny, osowiały, że to nie jest nasz Kubuś. No i muszę po niego jechać do przedszkola, nie wiem, co się dzieje. Zapisałam go już do lekarza rodzinnego, udało się po prostu na farcie. Trzymajcie kciuki, żeby nie był chory, a żeby to oznaczało jedynie chwilowe osłabienie i wiecie, wpływ psychiki na to, co się dzieje, a nie po prostu chorobę, bo nie wiem, jak ja dam radę, jak on się pochoruje jeszcze. Smacznego, kochanie! Co ty tutaj masz? Masz rybkę, suróweczkę i ryżyk. A frytki są moje, tak? A ja mam zupkę, no bez grzanek, ale zupka pomidorowa i fryty. 100 lat, Edusiu! Wszystkiego najlepszego! Dzisiaj kończysz roczek. Proszę, to twój prezent. Symboliczny, bo symboliczny, ale prezent to prezent. Liczy się, nie? Chyba mu się spodobał, bo od razu przejął. O! Piszczy? Coś tam piszczy? W kółeczku? O, pewnie będzie na chwilę, ale prezent musiał być. Przecież rok kończy się tylko raz w życiu, a zobaczcie, jak reaguje, jak piszczy. <laughs> Idę właśnie, jak widzicie, na badania i co prawda brzuch mnie boli, strasznie się boję, bo ostatnio miałam tyle krwi, chyba z 6 fiolek albo no jakoś tak, że po prostu prawie zemdlałam, ale tym razem będzie lepiej. Pamiętajcie, żeby się badać. Wezmę okulary, żebyście widzieli moje oczy, bo w tych lustrzankach to nic nie widać. Tu taki obrazek obok mnie mocno no, wygląda jak jakiś slumsy, no ale niestety taka okolica, że tu jest tak brzydko, a tam już jest ładny obiekt nowego, mojej byłej pracy. Trochę strachu było, kurczę, czekania, dzieciątko było przede mną, więc tak płakał ten chłopczyk. Była przerwa, bo panie chyba tam doszło do pewnie jakiegoś rozlewu krwi, <laughs> słuchajcie, i musiały posprzątać, więc się kolejki narobiło, chyba z 15 osób tam czekało. Ale bardzo się cieszę, że się ludzie badają, tylko niestety w moim wieku nie było nikogo. Same starsze osoby i ten jeden mały chłopiec. Więc to jest taka informacja dla wszystkich trzydziestek. Naprawdę dbajcie o te rutynowe badania. Przysługuje nam na NFZ taki zawsze podstawowy pakiet i warto jest to sprawdzać. Także to takie przesłanie ode mnie na początek tego filmu. I nie wiem, kochani, czy się z wami przywitałam, czy nie, więc jeśli nie, to witam was w nowym filmie. Ja już, jak widzicie, o, dzisiaj były 3 fiolki, więc funkcjonuje. Mam nadzieję, że kolory na twarzy mam. Chociaż troszeczkę mi się kręci w głowie, więc usiądę sobie w aucie, sprawdzę maile i poczekam jednak, zanim będę prowadzić. Zapomniałam się do was odzywać, ale udało mi się. O, znowu okulary zapomniałam, a jest chwila cienia, więc mogę do was tak pogadać. Maszeruję właśnie po Kubusia, najpierw jeszcze do garażu, żeby jedną rzecz spakować do wysyłki. Więc pozytywnie. A odbieram Kubusia i idziemy na chwilę przyjemności. Bardzo, bardzo się cieszę. Idziemy do kina. Tak, idziemy do kina, ale na co to wam pokażę później. Powiem tylko tyle, że mam nadzieję, że humor mi się diametralnie poprawi. <laughs> Taką mam nadzieję. Nagrałam dla was dzisiaj fajny film. Waszą ulubioną tematykę. <laughs> A może w większości z was tutaj na moim kanale. Ci, co wiedzą, to pewnie już wiedzą. <laughs> Ale wydaje mi się, że fajny, trochę inny wymyśliłam, więc nie ma nudy. Taką mam nadzieję. I bardzo dużo udało mi się dzisiaj załatwić. Więc jak dla mnie dzień odhaczony do przodu. I oby tak dalej. Nagrywam Gdzie jesteś?
Kinie.
Chcesz im powiedzieć na czym, czy im pokażemy?
Chcę powiedzieć.
A tytułu nie pokażemy. Tytuł.
Pokażemy.
Okay.
Cześć, nazywam się Małgosia Socha i zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie.
No dobra, ale przejdźmy do rzeczy. Potrzebny mi szalony naukowiec.
Dzień dobry kochani, mamy wtorek, 5 lipca chyba. Jakoś tak.
A widzowie, chcecie się dowiedzieć, jak mój tatuś mówi na korgi?
Idziemy. No. Na rasę psa korgi. No, ja.
Latający dywan.
Tak, właśnie opowiadaliśmy.
Mamuś, zawiążesz mi buta. Bo mi się ciągle rozwiązuje.
Oj, te buty, buty. Trzymaj. Oj. Jeszcze trzeba udoskonalić te techniki. Ale idziemy właśnie do przedszkolka. Jest ładne słoneczko. Tak, spinner dla kolegi. Kuba daje prezent koledze swojemu.
Nie, to słoneczko.
Słoneczko. Okej. A ja potem wracam do domu, muszę się szybko ogarnąć i nagrywam dla Was fajny film. Tak mi się wydaje przynajmniej. Więc działam.